No i po raz kolejny przedzieramy się przez deptak. To było prawie niewykonalne, ale dałem radę tutaj wjechać tyłem. O, a dzieci zostały oczarowane. No i jesteśmy w końcu znowu na ujściu Piaśnicy. No i znów wjeżdżamy do Dębek. Oczywiście bardzo dużo ludzi jak zawsze. Tłok. Strasznie ciężko tu przyjechać do naszego miejsca, w ogóle poruszać się tym deptakiem. Bo jednocześnie i ludzie, i samochody mogą nim jechać. I to do końca nie jest fajne, bo moim zdaniem łatwo jest tu o jakiś wypadek. No ale pewnie to zmienią dopiero po tym, jak już coś się stanie. Na razie trzeba jeździć ostrożnie, uważać na psy, dzieci, ludzi, bo tak jak widzicie, chodzą tutaj ludzie jak chcą, nawet ulicą. A za chwilę wjedziemy na deptak, to tam już w ogóle jest Meksyk. No i po raz kolejny przedzieramy się przez deptak. Jak widzicie, naprawdę nie jest to prosta sprawa. Wszędzie są ludzie, więc wjeżdżając tu miejcie, miejcie to na uwadze i uważajcie. Tak tu po prostu jest. Ciężko, zwłaszcza, że zobaczcie, ludzie sobie potrafią stanąć w jakimkolwiek miejscu i wtedy też w ogóle nie mam przejazdu.
Ludzie nawet jedą na ulicy idą.
No jest masakra.
I, i nawet jedą na ulicy, prawda?
Tak, wszędzie. No nie, no tu, tu już jest masakra teraz. Gratuluję tym, którzy stanęli w miejscu do tego nieprzeznaczonym i zabrali innym cały przejazd. No tu już nie mam szans, bo z naprzeciwka ktoś jedzie. Ja się nie cofnę z przyczepką, nie ma takiej opcji. Będzie musiał się cofnąć. Słuchajcie, było naprawdę tam ciężko, gdzie stało pełno aut po prostu na drodze. Na milimetry dosłownie przejechałem. Więc bardzo dziękuję wszystkim, którzy stają nie na parkingu, tylko tam, gdzie nie powinni. Bo dzięki nim stałem pięć minut i był korek w obydwie strony. Nawet ludzie nie mogli przejść, było tak ciasno. Na szczęście jedna osoba trochę cofnęła i dosłownie, dosłownie na milimetry się przecisnąłem. No i kolejne wyzwanie. Ktoś nam nie dość, że zrzucił drzewo na naszym miejscu, to jeszcze jakieś słupki tu postawiono i muszę tu się przełamać i zmieścić. Nie będzie łatwe, ale przed chwilą ćwiczyłem, więc muszę to zrobić tyłem. To było prawie niewykonalne, ale dałem radę tutaj wjechać tyłem na milimetry od auta. Zobaczcie, na milimetry od słupka dosłownie.
Opona przyczepki była już przy samym słupku. No ale trzeba było tu wjechać. Daliśmy radę. No dobra.
O! Mój minion!
Idziemy coś zjeść.
Mój minion tu leży.
Możecie się ze mnie śmiać, ale jestem naprawdę z siebie dumny, że tu wjechałem. Tutaj trzeba było takiego zawijasa zrobić. I to wszystko mi wyszło akurat na styk. Mega. Stąd musiałem skręcić tutaj w wąskie przejście na milimetry i koło auta jeszcze. I zakręcić. Akurat przechodzimy, jak jest msza.
Zobacz, tam jest Bóg.
Idziemy dalej, idziemy, idziemy dzieci. Tak, tam jest kościół.
Pan Bóg.
A my idziemy dalej, żeby coś zjeść.
Pan Bóg! Ja będę ją
O, a dzieci zostały oczarowane grami. No, a ty jeszcze, Niunia, za mała jesteś. O, to jak kuszą dzieci. I jemy zapiekankę.
Ja nie lubię.
O, a Lila zjadła i już jeździ na motocyklu. Fajnie? No i oczywiście nad morzem musi być rybka. Naprawdę fajna rzecz. Sieć smażalni Fiszka. E, to jest smażona szprotka, bez głów, bez ości, ale jest naprawdę pyszna. Po prostu się wyjmuje i je jak frytki. Naprawdę bardzo fajna rzecz, polecamy.
I bardzo dobra.
Dobra?
Dobra.
O, Maksio się bał?
Mówi to niejadek, który nigdy nie jadł ryb.
Tak. I bał się zjeść, a mówi, że jest pyszne. Super. Także naprawdę warto spróbować. No idziemy nad nasze ukochane miejsce, ujście rzeki Piaśnica. Nie byliśmy już jakiś czas. Zobaczymy, jakim korytem teraz płynie, bo co jakiś czas ona tutaj przez plażę przepływając zmienia swoje koryto. I często jest trochę to inne niż było, jak byliśmy poprzednim razem.
Lepiej nie chodzi do ula.
A jak już wiecie z poprzednich części pewnie, to my w Dębkach mamy wynajęte miejsce na rok, więc często się tu zjawiamy, bo jest tu po prostu pięknie, już to pokazywaliśmy nieraz. No i jesteśmy w końcu znowu na ujściu Piaśnicy. Wszyscy, wszyscy sobie robią zdjęcia tutaj, ale akurat jest cudowna pora. Zachód słońca.
Ale zimna, ale zimna.
Jest pięknie.
Ale zimna.
Fajnie jest? Dzieci sobie moczą nóżki,
Czemu tak?
ale ładnie.
My już wróciliśmy z plaży. Idziemy w stronę przyczepki i powoli kładziemy dzieci spać. I może jeszcze posiedzimy, poglądamy telewizor. Ale nasz dzień już dobiega końca. Więc na dzisiaj chyba już tyle pokażemy Dębek jeszcze. Trochę znowu się działo. My Wam życzymy wszystkiego dobrego. No i do zobaczenia w kolejnym naszym vlogu. Trzymajcie się, hej.